Wywieszanie tej symboliki hitlerowskiej w Sejmiku Województwa Śląskiego, Sejmiku Śląskim, który powstał w dwudziestoleciu międzywojennym, jest hańbiące. I wniosek formalny mój tak, takie dwie litery S, proszę panią, symbolizowały kobiety, ale w czarnych mundurach. I to najgorsze jednostki, najgorsze oddziały. W związku z tym bardzo, bardzo proszę, panie przewodniczący,
Ale czy to jest obrzydliwe? Panie przewodniczący, proszę.
Proszę Państwa, bardzo proszę, bardzo proszę, wiem, że temperatura tej dyskusji, ale zachowajmy.
aby ja prosiłem pana przewodniczącego, żeby interweniował wcześniej.
Są granice obrzydliwości, przepraszam.
Powiedział, że nie, że to jest dla niego symbol kobiet. No więc powiedziałem, że tak, tak.
Nie, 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 nie kodu, zaraz wyjaśnię.
Ja szanuję osoby, które mają swoje przekonania i potrafią je do siebie przekonywać w sposób właśnie demokratyczny. Natomiast, tak jak mówię, ta symbolika, ja nie mam zastrzeżeń do państwa czerwonej literki na czarnym tle, natomiast te jednoznacznie w sposób narzucający się, wchodzący na salę kojarzą mi się jednoznacznie i tyle. W związku z tym są różnego rodzaju też, proszę państwa, wariacje na temat swastyki i one też są zakazane, które nie składają się z czterech elementów, tak, tylko składają się z trzech. W związku z tym mniej więcej to jest ta symbolika, którą chcecie wmówić, że to jest demokracja i wasz symbol. Tak jak mówię, ja
Panie radny, za chwileczkę dojdziemy do wniosku, że to jest swastyka niemiecka.
dziękuję.
No nie przesadzajmy z tymi skojarzeniami, naprawdę.
Ale wam nawet 3 szóstki autobusu na